Włącz i zostań z nami.
O 96 istnień.
W tej chwili na ulicy Świdnickiej oglądamy portrety 96 ofiar tej katastrofy. Co to za inicjatywa?
Bez trwogi wciąż wytrwale prze, mimo że tylu jej ubliża. Szydzą z niej w noce oraz dnie zawzięte hordy wrogów krzyża.
Prezydentowi się nie odmawia, nie? Pojechaliby pociągiem i dotarli na miejsce. A najgorsze jest jeszcze przede wszystkim to, że próbują, rozumiesz, zrobić z tego zamach. No to trzeba mieć porąbane pod sufitem.
Zagłuszają medialny gwar, nie pokazują jej dzienniki. Czasem odbito ujrzysz twarz w chusteczce świętej Weroniki.
Jak pan widzi takie obchody trzeciej rocznicy katastrofy smoleńskiej? Czy warto pamiętać o tym, co się stało i czy powinniśmy tym ludziom oddać hołd po prostu?
To znaczy to nie jest kwestia, czy warto, to jest po prostu kwestia, że trzeba i należy pamiętać oczywiście. Czy należy oddać hołd, to taka sama odpowiedź, należy po prostu i to jest nasz obowiązek, tak mi się wydaje. Więc uczestniczę co roku w jakimś rodzaju, w jakiś sposób w obchodach i na pewno w przyszłych latach będzie podobnie.
Córka świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego powiedziała dzisiaj, że oczekuje prawdy w kwestii katastrofy. Czy my jako Polacy, jako obywatele coś w ogóle w tej kwestii już wiemy? Czy zbliżamy się do tej prawdy? Jak pan myśli?
To jest dość trudne pytanie, bo czy zbliżamy się w wersji oficjalnej? Na pewno nie. Czy zbliżamy się, powiedzmy, w pracach zespołu parlamentarnego pana Macierewicza? Wydaje mi się, że bliżej. Natomiast prawdy w dalszym ciągu nie znamy.
Związek Strzelecki Strzelec uczestniczy także w tych obchodach. Proszę powiedzieć, czy warto tą rocznicę nadal obchodzić, nadal pamiętać o ludziach, którzy zginęli?
Ależ oczywiście jest to bardzo ważna rocznica. W końcu zginęło prawie 100 osób polskiej elity. Tragedia się powtórzyła po prostu.
Mówimy o trzeciej rocznicy katastrofy smoleńskiej, tragedii smoleńskiej, ale jednocześnie 73. rocznica tragedii katyńskiej.
To taka może osobista refleksja. Wtedy, kiedy ta tragedia miała miejsce, akurat parę dni wcześniej zaczęła się dość bardzo ważny etap w moim życiu. Pielgrzymowałem do Santiago, wyruszyliśmy z moim przyjacielem 6 kwietnia i 10 kwietnia byliśmy we Lwówku Śląskim. Nocowaliśmy u ojców Franciszkanów, którzy nas bardzo serdecznie przyjęli. Rano przyjechali nasi przyjaciele, między innymi pan Krzysiu Kunert, Danusia Szafarewicz, Zdzisiu. I oni we trójkę przyjechali i się radowaliśmy sobą. I nagle dostałem telefon od mojego przyjaciela. Byłem chyba jedną z pierwszych osób, która dowiedziała się o tej tragedii we Lwówku. Nawet mam takie zdjęcie, które pokazuje, jak nam wszystkim skamieniała twarz po usłyszeniu tej tragicznej wiadomości o tej tragedii, która się wydarzyła w Smoleńsku.
Jak pani myśli, czy taka forma właśnie upamiętnienia tych osób, które zginęły pod Smoleńskiem, to dobry pomysł?
Jak najbardziej. Ja tutaj stałam, w tej chwili mam dwa, ale w momencie mieliśmy przy sobie ulotki i jest bardzo dużo chętnych, ludzie podchodzą i no mówię, inaczej się odbiera, jak się widzi twarze tych osób i to jest bardzo mądry pomysł.
Naprawdę tym ludziom należy się oprócz modlitwy jakiś wyraźny akcent. Akcent taki na co dzień i właśnie ulice, place czy zaułki imienia 96 herosów polskich byłyby jak najbardziej tutaj wskazane. Skoro nie możemy postawić pomników w Warszawie, to stawiajmy ulice, place, ronda w całej Polsce.
Lecz gdy upada milion rąk, unosi ją nad zapomnienie. Silniejszą każdą polską łzą i każdym polskim serca drgnieniem. Nie daje się zadeptać wrogom, że wygra wie od dawna już, więc idzie tak krzyżową drogą ostatnia Polska. Nie daje się zadeptać wrogom, że wygra wie od dawna już, więc idzie tak krzyżową drogą ostatnia Polska. Ostatnia Polska, święta prawda.
Wychodzi z grobu dnia trzeciego z rana. Naród niewierny w porze się przestrasza, bo cud Jonasza.
Drodzy bracia i siostry, kochani słuchacze Radia Rodzina, umiłowani rodacy, to, co nas wszystkich dzisiaj jednoczy we wspólnej modlitwie, to wiara w tajemnicę świętych obcowania, w tę głęboką i mocną więź i miłość łączącą nas z tymi, którzy są już po drugiej stronie życia. A 10. dzień miesiąca kwietnia to dla każdego, kto czuje się Polakiem, rocznica wielkiej narodowej tragedii sprzed 3 lat, ciągle jeszcze okrytej mgłą tajemnicy, bo też ciągle przykrywanej stekiem kłamstwa i fałszu. A dziś chcemy ich obdarować tym, co Kościół ma najcenniejszego, najświętszą ofiarą mszy świętej, za nich złożoną, za nich wszystkich, ale szczególnie tych nam bliskich.
Gramy dla Ciebie i Twojej rodziny.